Słuchajcie, postanowiłem, że wczoraj nie było nagrywki, to dzisiaj będą dwie, haha. A co chciałem wam na szybko powiedzieć, to rano postanowiłem zadzwonić do lekarza, do punktu medycznego, żeby poprosić o wizytę lekarską, o takiej naprawdę super lekarki, która ma mnie pod swoją opieką, pod swoimi skrzydłami już od jakiegoś czasu. Jestem z tego bardzo zadowolony. Ale co najważniejsze, no trochę ucho lewe mnie pobolewa. I tak, no mówię, może to nic poważnego, może to po prostu jest związane, wiecie, z tą moją chorobą, stworzyła się jakaś tam krosta, to pękło, no to tam ten wyciek jakiś ropny może, coś ja nie czułem, tylko no ból teraz, no od czasu do czasu no, pobolewa, kuje, a zwłaszcza jak na lewym boku się położę, no to już wtedy bardziej czuję. No i tak jak przyszła pani doktor, no, udało się w ogóle też szybko załatwić wizytę, za co jestem serdecznie wdzięczny, chociaż powiem wam szczerze, że tutaj jest inny szef, który kieruje chyba tym ruchem całym, żeby to tak wychodziło. I tak jak szybko udało się zbadać, sprawdzić, no to się okazało, że to jest zapalenie ucha środkowego i no i tak się zdziwiłem trochę, bo mówię, o kurczę. <laughs> No i tak mam nadzieję, że uda mi się szybko jakoś z tego wykaraskać. A wam życzę, badajcie się, no ale też myślcie pozytywnie, bo pewnie to mnie tak trochę też uratowało od gorszego samopoczucia. Jednak trzeba się pozytywnie nastawić. Bez tego to ani rusz nie dalibyśmy rady normalnie funkcjonować. Spokojnego wieczoru dla was i miłego dnia już jutro, bo nie wiem, jak to tam się zadzieje. Rano będę miał spotkanie, więc raczej nie dam rady nagrać czegoś dla was ciekawego, więc do zobaczenia. Subskrybujcie po więcej, cześć.